You are live. Teraz sobie sprawdzimy.
You are live, planowanie dzisiaj, systematyka, tak?
A o tym, dobra, systematyka, planowanie, słuchajcie. Dzisiaj jest bardzo fajny temat.
Tak, nasze mocne strony.
Bardzo fajny temat i tak w zasadzie nikt go nie lubi, słuchajcie, bo to jest taki temat, gdzie jak ktoś słyszy planowanie, systematyka, chciałam Ci powiedzieć, że jesteśmy już. Nawet fajne zdjęcia wyszły.
O, no to chociaż raz.
No takie o.
<laughs> Nie będę miała dziwnej miny.
<laughs> Będziesz miała.
<laughs> Dokładnie.
Dobra, słuchajcie, dzisiaj jest o planowaniu, o systematyce, o po co ci plan i po co ci planowanie i po co ci systematyka, tak? My już bardzo wiele razy o tym gdzieś tam zagajałyśmy i o tym fajnie mówiłyśmy, natomiast dzisiaj powiemy to tak dobitnie. Jeżeli przychodzicie do marketingu sieciowego albo marketingu online, bez różnicy, czy network marketingu, czy jak sobie to tam nazwiecie, do jakichkolwiek działań online'owych, nawet jeżeli zakładacie swój sklep online'owy, tak, to też potrzebujecie tych narzędzi, co my tam, dokładnie wszystko to samo, to powiem Wam tak, nic nie zrobicie, jeżeli nie będziecie mieli planu, który prowadzi gdzieś tam od punktu A do punktu B i nic nie zrobicie, jeżeli systematycznie nie będziecie go promowali i systematycznie go robili. Jeżeli tylko przestaniecie na jeden dzień, to w necie po prostu nie żyjecie, nie istniejecie, zaczynacie od zupełnego zera. I teraz tak, ja blondynka nigdy nie planowałam, bo planowanie to po co planować, przecież to wszystko ja ogarniam umysłem, jestem super i robię wyniki.
Dokładnie.
Faktycznie robiłam wyniki do pewnego momentu, tylko takim kosztem czasowym, że to się po prostu w pale nie mieści, słuchajcie. Planowanie uwalnia. Uwalnia naprawdę od wielu, wielu, wielu dziwnych rzeczy i naprawdę daje moc. Prawda, Jolu?
Tak jest, właśnie daje moc. Ja, brunetka, też z planowaniem <laughs> wcale nie miałam łatwiej. Też się działy różne rzeczy, też długo się kłóciłam tutaj właśnie, że po co planować? Przecież ja doskonale znam swój rozkład dnia i w ogóle jakie planowanie? Ja przecież wiem, jak ja chcę tą grupę, czy tam coś innego ogarnąć, ale faktycznie jeżeli się tego nie przeleje na papier, nie mamy tego czarno na białym, no to okazuje się, że nam brakuje dnia, nic nie jest w sumie zrobione ani w domu, ani w pracy, jest totalny chaos i gdzieś tam się nam nie spina.
Tak.
I faktycznie, słuchajcie, no, planowanie nawet sobie w ciągu dnia jest popularna wymówka wszystkich ludzi, którzy wchodzą tu do biznesu, nie mam czasu. Słuchajcie, okazuje się, że jeżeli faktycznie rozplanujecie sobie ten dzień w kalendarzu, siądziecie tak uczciwie i zrobicie taki chociażby tygodniowy rozkład swoich zajęć, wypiszecie to czasowo, jak to wygląda, uporządkujecie sobie to w ciągu dnia, się okazujecie, jak wy macie wiele czasu. Słuchajcie, ja jestem No Hashimotką. Mam dwójkę dzieci, w tym jedno, które wymaga terapii i też mi się wydawało, że ja nie jestem tego w stanie czasowo połapać, że to po prostu mnie zjada i kiedy ja tu będę robić, to zawsze gdzieś ta moja praca była na ostatnim miejscu, bo terapia mi dużo tutaj zajmuje, sprawy domowe też i gdzieś ten marketing robiłam jednak po kątach. No i się okazywało, że tu rezultatów nie było, tu rezultaty były marne i mnie to po prostu strasznie denerwowało, że to się nie spina. I faktycznie w końcu raz usiadłam, uczciwie rozplanowałam sobie ten czas i się okazało, że ja naprawdę mam dużo wolnego czasu. Tylko
Jola do mnie zadzwoniła, mówi, ty, ile ja mam czasu, ja cię kręcę, ile ja mam okienek, to ty...
tak. Ile ja mam czasu, dokładnie.
Ja mówię tak, niemożliwe, słuchajcie, po 1,5 roku znalazł się czas.
Tak. Znalazł się czas, znalazłam ten zagubiony czas.
Mimo, słuchajcie, że Joli doszło wiele więcej obowiązków, tak, bo wtedy jeszcze nie miałaś tych wszystkich terapii, którymi latałaś tam, po tych wszystkich zajęciach takich, tam doszły jej zajęcia, okazało się, że no nie może tego biznesu zrobić, bo to jest w ogóle niemożliwe, no jak, przecież ja dwójka dzieci, sama na chacie i w ogóle to jest po prostu kosmos, tak?
Tak.
No i nagle słyszę, ty, ile ja mam czasu, ja cię kręcę, nawet dostałam, słuchajcie, taki print screen z tego ładnego zrzutu, nie, gdzie są takie potężne okienka, gdzie można coś zrobić i faktycznie to jest prawda, jeżeli się tak sumiennie przyłożymy, sumiennie zrobimy ten nasz rozkład dnia, to się okazuje, że faktycznie my mamy czas na ten biznes, tak? I że możemy mimo pracy, jakichś dodatkowych zajęć, mimo mocno, mocno naciągniętego grafika, jesteśmy w stanie wygospodarować codziennie 2 godziny, godzinę na ten biznes, tak? To słuchajcie, to nie jest tak, że my tutaj nie mówimy Wam, że możecie godzinę w tygodniu i zrobicie biznes, wow, będziecie milionerami. Guzik, prawda?
Mhm.
Ale jeżeli wygospodarujecie te kilka godzin w tygodniu, to jesteście w stanie zarobić jakąś tam pensję, jakąś tam wypłatę dodatkową do swojego budżetu domowego, która przychodzi, czy wy chcecie, czy jesteście, czy jest koronawirus, czy coś się dzieje, czy się nie dzieje, rozumiecie? To jest kasa, która przychodzi miesiąc w miesiąc i nawet gdyby to było 500 złotych, to zdaje mi się, że warto, chociażby w takiej pandemii, panice, tak, kiedy się okazało, że obcięli ludziom pensję albo zwolnili tych ludzi i tak naprawdę zostali bez dochodu, a tutaj się okazuje, że 500 wpada, nie? Głupie 500. Czasami zmienia to życie i robi potężną różnicę, tak?
To jest fajne uczucie.
Te 500 złotych, z którego tak niektórzy się śmieją i mówią, że no, jak już mówicie o biznesie, o online marketingu, to miliony. Wcale nie, słuchajcie, czasami warto mieć te 500 złotych dodatkowo które po prostu przychodzi, czy coś się dzieje, czy nie. Jeżeli chcecie zobaczyć, jak my to robimy, z czym my to jemy, jak to wygląda, to zapraszamy Was oczywiście na naszą grupę facebookową, gdzie macie live'y, gdzie macie nagrania, gdzie możecie zobaczyć i poznać, co my takiego ciekawego robimy i jak my właśnie dorabiamy do budżetów domowych tym właśnie sposobem, a nie innym. Także macie w opisie live'a link do grupy facebookowej, tam Was zapraszamy jak najbardziej, wejdźcie, zajrzyjcie, dotknijcie, tak? To jest oczywiście planowanie, ale druga sprawa, mamy jeszcze tutaj, miałyśmy mówić o systematyczności. A, to jest moja, kurczę, to mnie boli do dzisiaj, <laughs> słuchajcie, zwłaszcza kiedy trzeba popracować na listach mailingowych, to mnie tak boli, po prostu ta systematyka, ja i tak już się przełamałam, słuchajcie, i robię mega dużo systematycznych rzeczy. Kiedyś w ogóle myślałam, że jestem niesystematyczna, każdy mi mówi, że mam jakiś słomiany zapał. Poszłam wtedy do Marty Kajmowej, Marta, dziękuję, I love you, i ona do mnie powiedziała, ja mówię, nie, jestem niesystematyczna. Pff, gdzie? Nie dość, że planować nie umiem, to jeszcze systematyka zero, nie? A ona do mnie mówi, ty, a myjesz codziennie zęby? Ja mówię, no, ona, o, to jesteś systematyczna, tak? <laughs> Słuchajcie, jesteście systematyczni, to jest tylko wkręcanie sobie, że nie potrafimy, my po prostu nie lubimy pewnych rzeczy i tak sobie to wkręcamy w banie i łatwiej jest nam powiedzieć, jestem niesystematyczna, niż zrobić coś systematycznie.
Dokładnie.
Więc do czego trzeba się nauczyć, trzeba sobie wypracować, to Wam w życiu pomoże we wszystkich aspektach, czy to jest odchudzanie, czy to jest biznes, czy to jest po prostu, nie wiem, płacenie rachunków, czy cokolwiek innego. Systematyka sprawia, że naprawdę wasze życie nabierze jakości i można to sobie wkręcać i mówić, że nie i komplikować sobie życie jak chcemy, ale systematyka, bycie systematycznym jest niesamowicie fajną sprawą i ułatwia życie, ja to wiem, ja się tego jeszcze uczę. Od razu przyznaję się bez bicia, nie zawsze jestem systematyczna, odpuszczam czasami gdzieś tam płynę i błądzę, ale mam już w głowie, że jak nie zrobię czegoś, co miałam zrobić, co miało wyjść, to już mnie męczy, tak? To już jest ten moment taki, że mnie dusi i tak, czyli gdzieś tam jestem level wyżej, ale byłam na tym samym dnie niebycia systematycznym, wierzcie mi. No było tak, no co ja powiem.
Tak miał Tak ma chyba większość osób właśnie, <laughs> że problem jest, też lubimy się tą brakiem systematyczności bardzo zasłaniać, bo tak jest wygodniej.
Zmienia to wszystko. Tak. To jest wymówka, to jest świetna, oczywiście ma słomiany zapał, jak najbardziej.
Tak, to jest piękna wymówka
<laughs> Tak.
i pasuje do po prostu każdej <laughs> sytuacji.
Bardzo, bardzo, słuchajcie.
Słuchajcie, jesteśmy systematyczni i dużo sobie wmawiamy, bo naprawdę wiele rzeczy robimy w ciągu dnia codziennie, więc to świadczy o naszej systematyczności. Fakt, że tą systematykę łatwiej jest utrzymać w rzeczach, które nam sprawiają przyjemność i są dla nas łatwe, fajne i w ogóle.
Tak.
Gorzej, jeżeli to dotyczy rzeczy, których się boimy, które nie są dla nas przyjemne, gdzie musimy się po prostu przełamywać każdego dnia. Ale słuchajcie, jeżeli zaczniecie nawet te nieprzyjemne rzeczy robić i utrzymacie tą systematykę przez ten tydzień, dwa, one tak wchodzą wam w krew, że przestają być takie niechciane, przestają być trudne, po prostu są takim elementem codzienności. Przychodzi się, robi to i już nie ma z tym problemu. Wtedy zajmujecie się kolejną rzeczą, którą wprowadzacie w systematykę i to następuje w sposób naturalny, myślę wtedy.
No tak prawie naturalne. Są rzeczy, które nie byłam w sposób <laughs> naturalny w stanie wprowadzić do swojego życia.
A to też bywa różnie.
Słuchajcie. <laughs> Nie będę się chwalić tym, nie będę się chwalić. I właściwie mówią, że dobry nawyk wprowadza się 21 dni. Wierzcie mi, że ja mam takie, które wprowadzałam rok <laughs> i jeszcze je wprowadzam. Także kwestia, słuchajcie, podejścia i dobrych chęci.
Ciągle
Warto jest pozamieniać te złe nawyki na dobre, warto jest wprowadzić do swojego życia systematykę. Nie mówimy tu tylko o biznesie, ale naszym biznesie szczególnie. Dlatego, że ten biznes nie tylko lubi prędkość, nie tylko lubi zaangażowanie, ale bardzo, ale to bardzo lubi systematykę. Naprawdę troszeczkę działania, minimalnie codziennie, ale codziennie w tym biznesie jest lepsze niż rzucanie się, robienie jakichś dziwnych rzeczy, wow, petardy, fajerwerki, słuchajcie, lecą, tak patrzymy na niektórych naszych, na niektóre osoby, tak mówimy z doświadczenia oczywiście, nie? I jest wow, i jest petarda, i leci ogień, Matko Boska, mówimy, nie zatrzymamy tego, nie, ale to jest tylko kilka dni, a później miesiąc czasu tej osoby albo tych osób nie ma. I w tym jest problem właśnie, bo wtedy, kiedy rozpędzacie ten pociąg, kiedy idzie właśnie ta duża energia, to jest bardzo fajne, jeżeli potraficie to zrobić, ale kiedy to wygaszacie i zatrzymujecie, to właśnie jest jak z pociągiem, nie? Później go znowu musicie rozpędzić, tą potężną, dużą maszynę na nowo musicie rozpędzać, tam nie ma po prostu, a jeżeli go delikatnie będziecie popychać, rozpychać, wypchacie ten pociąg i on pójdzie, to on będzie szedł coraz szybciej i szybciej i szybciej i wasz biznes też będzie tak samo szedł coraz szybciej.
ciężko rozpędzić.
A jeżeli tego nie robicie, tylko właśnie hamulec, dzisiaj nie robię, nie jestem systematyczna, no to właściwie hello, zaczynamy od początku i bardzo wszyscy są,
Ale słuchajcie, w to, jak jeszcze wrócę do tego, jak ty mówisz, takie wejście na wow, a za chwilę hamulec. Takie wow, słuchajcie, pochłania więcej energii, niż byście to robili systematycznie małymi kroczkami. To jest właśnie na zasadzie tego pociągu. Trzeba dać po prostu z siebie wszystko, żeby rozpędzić tą maszynę i pochłania to mnóstwo energii i nagle zaciągacie hamulec, czyli wracacie się, wracacie, robicie krok wstecz, więc Potem znowu musicie skumulować w sobie tą energię, żeby rozpędzić się i znowu was to męczy. Jesteście po tym etapie rozkręcenia tego wszystkiego zmęczeni. A jeżeli jest ta systematyka i to idzie taką stałą linią, to po prostu ani to nie męczy, ani to nie jest jakieś nieprzyjemne i nie wymaga takiego nakładu faktycznie tej energii i wszystkiego. To wtedy to faktycznie zaczyna przynosić rezultaty. I ludzie, którzy was obserwują, którzy patrzą na was, też nie są tym zmęczeni. Tu byli wow, wow i nagle ich nie ma. Co się dzieje? Jakie te, w ogóle o co chodzi? <laughs> No
To tak, słuchajcie, jak w treningach, jeżeli trenujesz codziennie po trochę, dużo lepiej niż jak potrenujesz 3 razy mocno w roku, nie?
tak.
I to jest to samo w naszym biznesie, czyli bardzo ważne jest to, żeby robić niewiele w tym biznesie, ale systematycznie, słuchajcie, i wtedy są efekty i wtedy wszystko idzie tak jak trzeba i wtedy wszystko się układa.
Otóż to.
Natomiast większość ludzi chciałaby od razu, bardzo szybko i żeby najlepiej w dzień wszystko wyszło. No tak się niestety nie da. Jak chcecie wiedzieć jak i co zrobić i jak do nas dołączyć, to słuchajcie, wejdźcie na naszą grupę facebookową, tam Was zapraszamy, tam z Wami możemy porozmawiać, możecie z nami porozmawiać, możecie poglądać live'y, które tam są robione, poglądać różne rzeczy, także zapraszamy Was na naszą grupę, która jest w opisie tego live'a. Wejdźcie, zobaczcie, dotknijcie naszego biznesu, zobaczcie, czym się zajmujemy, możecie sobie bezinwazyjnie popatrzeć, co my takiego wyprawiamy po godzinach. Także dzisiaj Wam będziemy serdecznie dziękować. Mam nadzieję, że jasny przekaz z tego live'a wyszedł, że systematyka i planowanie, jeżeli chcesz zrobić ten biznes, czy jakikolwiek inny biznes, jest kluczem do sukcesu. Inaczej to nie będzie. Inaczej się nic nie zadzieje. Ja dobrym jestem tego przykładem, tak?
Nic.
Można się motać, motać i można robić milion rzeczy, ale nie tak jak trzeba. Więc bierzcie z nas, nie bije, może tak, wyciągnijcie wnioski z naszych błędów.
Nie do końca. <laughs> Dokładnie.
<laughs> Wyciągnijcie wnioski z naszych błędów, dziewczyny i chłopcy, i po prostu lećcie.
Lepiej się uczyć na cudzych błędach niż na swoich.
<laughs> Róbcie od razu prawidłowo, to jest dużo mądrzejsze. Słuchajcie, ja wiem, że fajnie się uczyć na swoich, ale jeszcze lepiej na cudzych, tak, także nie bierzcie tego przykładu z nas, od razu planujcie, rozpiszcie sobie, co trzeba zrobić, jak trzeba zrobić i systematycznie działajcie. Tego Wam dzisiaj życzymy. Zapraszamy jeszcze raz na grupę, która jest w opisie tego live'a. No i co? I do usłyszenia jutro. Trzymajcie się, pa!
Pa.